Mistrzostwa Świata siatkarzy na Filipinach rozgrzewają do czerwoności. Faza 1/8 finału właśnie dobiegła końca i znamy już wszystkich ośmiu ćwierćfinalistów. To była prawdziwa wojna na siatce, pełna zaskakujących powrotów i brutalnych rozstrzygnięć. Bułgaria po 15 latach wraca do elity. Amerykanie rozwiązali swoją zagadkę dzięki niesamowitym asom Gabriela Garcii, a Czesi dokonali niesamowitego zrywu, odrabiając 7 punktów straty. Zapnijcie pasy, bo dzisiaj na kanale Na Czystej Siatce podsumowujemy cztery ostatnie elektryzujące starcia o ćwierćfinał mundialu. Kto dołączył do Polski, Włoch, Belgii i Turcji w walce o medale? Zaczynamy.
Piąte starcie 1/8 finału to było prawdziwe zderzenie czarnych koni turnieju.
Bułgaria podjęła Portugalię. Pierwszy set rozpoczął się od prawdziwego festiwalu błędów po obu stronach. Portugalczycy trzykrotnie dotknęli siatki, ale Bułgarzy równie często odwdzięczali się psuciem zagrywek, w sumie oddając rywalom aż 8 punktów. Jednak gdy bułgarscy siatkarze w końcu odnaleźli celność w serwisie, ich przewaga zaczęła dynamicznie rosnąć. Prowadzili 18-13, a młody 21-letni Aleksander Nikołow raz za razem popisywał się efektownymi atakami. Mimo dwóch asów serwisowych w końcówce w wykonaniu rozgrywającego Miguela Tavaresa, Portugalia przegrała partię 25-19. Drugi set przyniósł znacznie więcej emocji. Bułgarzy znów mocno otworzyli, prowadząc 3-0. Portugalczycy jednak nie poddawali się. Dzięki szczelnemu blokowi Tavaresa oraz asowi Keltona Semedo zdołali dogonić, a nawet objąć prowadzenie 14-13. Bułgarzy zdołali odzyskać dwupunktową przewagę 20-18, a po zaciętej przepychance przy siatce triumfowali 25-23, niwecząc nadzieję Portugalczyków. Trzecia partia to już absolutna dominacja Bułgarów, którzy nie dali rywalom żadnych szans. Czy jesteśmy właśnie świadkami odrodzenia dawnej siatkarskiej potęgi? Portugalczycy, mimo że przewyższyli Bułgarów w asach serwisowych 6-4, byli bezradni wobec bułgarskiej ściany w bloku 11 do zaledwie 2 i potężnego ataku 37-23. Aleksander Nikołow był prawdziwym liderem, zdobywając 19 punktów, atakując z 55% skutecznością. Szóste starcie ósmego finału Mistrzostw Świata w siatkówce to był prawdziwy szlagier. Stany Zjednoczone, drużyna, która przed turniejem była nazywana wielką zagadką z powodu licznych zmian w składzie, zmierzyła się z ambitną Słowenią, czwartą ekipą poprzedniego mundialu. Obie drużyny miały sobie coś do udowodnienia, a stawka była wysoka – ćwierćfinał. Mecz rozpoczął się od niespodzianki. To Słoweńcy, prowadzeni przez duet Tern i Nik Mujanowicz, zdominowali pierwszego seta. Od stanu 6-6 zaliczyli serię 5 punktów z rzędu, budując bezpieczną przewagę. Amerykanie popełniali błędy w ataku, a ich gra nie kleiła się tak, jakby chcieli.
Słowenia pewnie zwyciężyła 25-19 i wydawało się, że mają spore szanse na odprawienie Amerykanów. Jednak, jak wiadomo, Amerykanów złamać nie jest łatwo. W drugim secie Stany Zjednoczone weszły na odpowiednie obroty. Od stanu 13-13, dzięki doskonałej obronie Erika Shoji i skuteczności na kontratakach, Amerykanie zdominowali Słoweńców, budując prowadzenie aż 21-14. Mimo zrywu rywali, set padł łupem Stanów Zjednoczonych Ameryki. Prawdziwy pokaz siły nadszedł jednak w trzeciej partii, którą Amerykanie całkowicie kontrolowali. Ich blok w trzeciej odsłonie zadziałał aż siedmiokrotnie. Słowenia z mylącym się Mujanoviciem była bezradna. USA triumfowało 25-17, przejmując prowadzenie w meczu. Czwarta partia to ostatnia szansa dla Słowenii, która walczyła punkt za punkt, utrzymując kontakt z Amerykanami do stanu 15-15. Jednak to Gabriel Garcia, gwiazda USA, rozstrzygnął losy meczu. Potężne ataki i aż 7 asów serwisowych, w tym dwa w kluczowych momentach spotkania, wybiły Słoweńcom z głowy marzenia o ćwierćfinale. Amerykanie wygrali 25-20, a cały mecz 3-1, meldując się w ćwierćfinale Mistrzostw Świata już po raz piąty z rzędu. Ich kolejnym rywalem będzie rewelacyjna Bułgaria, a spotkanie zapowiada się jako prawdziwy hit. Przedostatnie starcie 1/8 finału to był pojedynek dwóch ekip niewymienianych wśród faworytów przed rozpoczęciem turnieju. I obie drużyny w tym meczu walczyły o historyczny awans do ćwierćfinału. Od początku to Czesi przejęli inicjatywę, prowadząc w pierwszym secie 7-3. Tunezyjczycy nie pomagali sobie, taranując swojego libero. Lukas Wasina i Patrik Indra utrzymywali pewną przewagę, zamykając partię wynikiem 25-19, a Wasina był liderem ofensywy z 6 punktami. Druga partia przebiegała pod podobne dyktando. Choć Tunezyjczycy, dzięki zagrywkom Ahmeda Kadiego, starali się utrzymywać kontakt, Czesi systematycznie budowali przewagę. Z Patrykiem Indrą, najlepiej punktującym zawodnikiem Plus Ligi, na czele, zespół z Europy odskoczył na 19-14, a chwilę później przypieczętował kolejne zwycięstwo w secie. Trzeci set przyniósł jednak prawdziwy zwrot akcji. Rozkojarzeni Czesi niespodziewanie przegrywali już 0-4 po dwóch asach Khaleda Benslimane, a przewaga Tunezji sięgnęła nawet 7 punktów, 14-7. Solidne zagrywki dały sygnał do odrabiania strat, a błędy i nieporadność Tunezyjczyków pozwoliły Czechom dogonić rywali przy stanie po 20. Po heroicznej walce o każdą piłkę Czesi wyrwali zwycięstwo 25-23, przypieczętowując triumf 3-0 i meldując się w ćwierćfinale.
Jeśli z jakiegoś powodu brakowało Wam emocji w tej fazie Mistrzostw Świata,
Z pomocą przyszli Serbowie, którzy w ostatnim meczu 1/8 finału podjęli Iran. Ależ to był mecz. Wiele długich, pięknych akcji, licznych bloków, nie brakowało również asów serwisowych, ale też punktów zdobytych po błędach rywali, liczonych po obu stronach w kilkudziesięciu punktach. W pierwszym secie do zwycięstwa Serbią poprowadził atakujący drużyny Luburić, zdobywając 8 punktów z ataku.
Iran był blisko, bo w tym secie zdobył o 2 oczka mniej. W drugiej odsłonie znów oglądaliśmy bardzo zaciętego seta, gdzie drużyny co trochę wymieniały się prowadzeniem. Przy stanie po 17 Iran podniósł tempo gry i odskoczył na 3 punkty, by finalnie zakończyć seta wygrywając do 19. 5 skutecznych bloków pomogło Irańczykom w wyrównaniu stanu meczu. Kolejne sety to twarda walka obu ekip. Po wyrównanym początku trzeciego seta Serbowie wyszli na prowadzenie 20-15, ale już chwilę później na tablicy wyników widniał wynik po 22. Iran doprowadził do piłki setowej, ale to Serbowie wygrali tego seta 26-24. Set czwarty to walka punkt za punkt do stanu 16-17 dla Iranu. Reprezentanci Bliskiego Wschodu odskoczyli na 4 punkty i nie dali sobie wydrzeć tego seta, doprowadzając do pierwszego w tej fazie turnieju tiebreaku. Iran w tiebreaku wskoczył na kosmiczny poziom. Energia rozpierała zawodników na boisku i rozpoczęli piątego seta od prowadzenia 4-1. Chwilę później widzieliśmy wynik 7-12, a Serbowie nie mieli nic do powiedzenia. To właśnie Iran zajął ostatnie miejsce w najlepszej ósemce. Wchodzimy w zdecydowanie najbardziej emocjonującą fazę Mistrzostw Świata. Ćwierćfinały to zawsze moment, gdy stawka rośnie wykładniczo. Jeśli wygrywasz, przechodzisz do walki o medale. Jeśli przegrywasz, musisz ocierać łzy z twarzy, bo przegrana w ćwierćfinale boli najmocniej. W dolnej części drabinki Polacy zmierzą się z niepokonaną do tej pory Turcją, a Włosi będą chcieli zrewanżować się Belgom za porażkę w fazie grupowej. W górnej części drabinki Czesi zagrają z Iranem, a Amerykanie będą chcieli pokonać świetnie dysponowanych Bułgarów. Pierwsze dwa mecze ćwierćfinałów obejrzymy już 24 września, a dwa kolejne dzień później. Mecz gangu Łysego rozpocznie się o godzinie 14 i już wtedy będziemy znali wynik pojedynku Włochów z Belgami. Szykują się pasjonujące dni dla fanów siatkówki na najwyższym poziomie. Ósemka najlepszych skompletowana. Wśród nich znajdują się przyszli mistrzowie świata, ale kto finalnie sięgnie po złoto? To pozostaje wciąż wielką tajemnicą. Czy w półfinale znajdzie się któryś z czarnych koni turnieju? Czy Polacy wskoczą na najwyższe obroty, aby pokonać Turcję? I czy będziemy w półfinale świadkami pojedynku biało-czerwonych z Włochami? Tego wszystkiego dowiemy się już niebawem. Dajcie znać, który z awansów zaskoczył Was najbardziej. I kto Waszym zdaniem ma największe szanse na medal w tej szalonej ósemce najlepszych na świecie. Jeśli jesteście odważni, obstawcie w komentarzu również wynik meczu Polska-Turcja oraz Włochy Belgia. Dziękuję za wszystkie łapki w górę i miłe słowa pod poprzednimi filmami. A my widzimy się już za chwilę i jak zawsze na czystej siatce. Cześć!